Przełączę się, pokażę Wam pismo, jakie otrzymaliśmy z PGE. Dość ciekawe pismo, ponieważ z obowiązku ustawowego oni takie pisma muszą przesyłać, gdzie informują nas o wszystkich nowościach, które mają miejsce na rynku energetycznym, żebyśmy wiedzieli, czego się spodziewać. Tak, ceny dynamiczne energii elektryczne od 24 sierpnia 2024 musieli coś takiego wprowadzić. Konkurencyjny rynek energii elektrycznej, to jest pierwszy punkt, czyli mamy prawo do wyboru sprzedawcy oraz prawo zawarcia umowy z ceną dynamiczną. Dostęp do różnych ofert na rynku i dopasowania ich do indywidualnych potrzeb pozwala odbiorcom na zyskanie oszczędności. To jest bardzo ważne. Ciągle czekam na nowe cenniki PGE dla firm i też dla ludzi, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Niestety nie ukazały się jeszcze, nie mogę tego porównać. Obawiam się, że one mogą być szokująco wysokie, a nie powinny. Jakie warunki należy spełnić, żeby mieć dynamiczne ceny energii? My energię tylko na własny użytek i mamy zainstalowany licznik zdalnego odczytu. Korzyści, ryzyka i faktycznie tych ryzyk jest napisanych dużo więcej niż korzyści. Nie będę Wam czytał, powiem tylko tyle, że to się raczej nie opłaca. Jest podany przykład. Przykład z 13 sierpnia 2024. 13 sierpień to jest lato, środek lata, wakacje, przemysł nie do końca pracuje, dużo z fotowoltaiki, w sierpniu też i wiatry dmuchają. Także ta pogoda nie jest taka fajna jak w listopadzie czy w grudniu. Mogli dać przykład bardziej współczesny. Mamy w końcu pismo z grudnia, więc mogli dać listopad, grudzień. Minimalna dobowa cena energii 51 zł za megawattogodzinę w godzinach od 12 do 13, czyli dokładnie wtedy, kiedy mamy fotowoltaikę i ta cena jest tania. Ale maksymalna dobowa cena energii 909 zł w godzinach 20 do 21. Kiedy już nie macie fotowoltaiki, musicie kupować, wróciliście do domu, płacicie naprawdę bardzo wysokie rachunki za energię. Mając magazyn energii, można to w sierpniu skompensować, można go naładować bez problemu w ciągu dnia. Nawet deszczowa pogoda sierpniowa powoduje, że tej energii słonecznej jest na tyle dużo, że 10 czy tam 15 kilowatogodzin energii uzbieramy.
Chyba najgorszy, jak kiedyś patrzyłem, najgorszy dzień między czerwcem a końcem sierpnia u mnie to była produkcja na poziomie 10 kWh energii. Najgorszy. Czyli zawsze miałem trochę więcej niż te 10, a do 55 kWh energii dochodziło. A zimą już od listopada do końca lutego są dni, gdy jest zero. W ogóle się fotowoltaika nie uruchamia. W związku z tym tutaj, chcąc mieć tą dynamiczną cenę energii, czy tam godzinową cenę energii, często bym te 909 zł musiał zapłacić, ponieważ nie miałbym energii w żaden sposób zmagazynowanej w magazynie energii, nawet na te godziny szczytu. Ale to są ceny gołe. Oprócz ceny giełdowej, cena na fakturze będzie zawierała pozostałe opłaty, w tym prawa majątkowe. Te prawa majątkowe, powiem Wam, że to jest coś takiego dziwnego. Próbowałem wyczaić, ile one wynoszą. Niestety nie udało mi się, ponieważ moja firma też będzie miała, będę kupował bezpośrednio na giełdzie energię, no i będę musiał dodatkowo prawa majątkowe doliczać do ceny zakupu. I chciałem to jakoś dokładniej, mądrzej przeanalizować, nie udało mi się. Mam nadzieję, że mi się to w końcu uda z kimś mądrym pogadać i dowiedzieć się. Wiem, że prawa majątkowe są też na giełdzie towarowej wyceniane, ale to jest taki troszkę nie w prosty sposób robione. Koszty i marże sprzedawcy to może być 200 zł za megawattogodzinę, a to trzeba uważać, a być może i 300 w PGE w niektórych przypadkach. Podatki, akcyzy i VAT oraz koszty związane z dystrybucją energii elektrycznej. Czyli te 909 zł to równie dobrze może być finalnie 1500 zł do zapłaty. W przypadku, gdybyście chcieli godzinowo energię sprzedawać, no wtedy prawa majątkowe nie dostaniecie nic, podatki, akcyzy nie dostaniecie nic, dostaniecie gołą cenę, czyli te 51 zł. Taka niesprawiedliwość i równość. Internetowa porównywarka ofert. Muszą o tym powiedzieć, mówią o tym, że taka porównywarka ofert została wprowadzona, ale ona jest tak nieczytelna dla specjalistów. To jest plik w Excelu i tam naprawdę są takie dane, że nawet ChatGPT, któremu to dałem, wypluł z tego informację, że nic z tego nie rozumie i żebym nie zawracał mu głowę czymś tak nieczytelnym. Zgodnie z obowiązującymi przepisami również klienci w gospodarstwach domowych mogą wybrać swojego sprzedawcę prądu. Oznacza to, że klient nie ma obowiązku kupowania prądu od dotychczasowego sprzedawcy. Bardzo miła informacja.
I czytamy. Business Insider. Rynek wyprzedził rząd, ceny energii poniżej ustawowego limitu. Wiecie, że wprowadzono wam limit 550 chyba złotych za megawattogodzinę dla domu, a w tym roku jest 693 zł za megawattogodzinę dla firm, a tak naprawdę to jest 698 zł, bo 5 zł się dolicza do tej ceny, ale o tym się nie mówi, bo wiecie, to jest tak jak opłata zdrowotna 9% od pensji brutto, która nie jest podatkiem, tylko musimy ją zapłacić. A to nie jest podatek. Tak samo tutaj te wszystkie dodatki nie są dodatkami i 693 zł jest to informowane. Bardzo na 2025 rok cena energii spadła. Mamy informację, że w tym momencie 447 zł za megawattogodzinę można kupić na towarowej giełdzie energii, ale już można finalnie też te ceny uzyskać bardzo fajne. Tak, klienci Tauronu mogą liczyć na korzystne ceny. Zaczynają się od 590 zł za megawattogodzinę. Dla samorządów i klientów instytucjonalnych średnia cena wynosi 530 zł za megawattogodzinę, czyli 53 grosze za kilowatogodzinę. Dużo taniej, popatrzcie, tam mieliście 900 zł w godzinach szczytu, 990, a 53 zł w południe. Szpital w Krakowie 515 zł, a samorząd wadowicki i oświęcimski 486 zł. W takiej cenie udało się kupić energię na 2025 rok. Przed wojną na Ukrainie energia kosztowała 200 zł za megawattogodzinę. Także mamy powrót do normalności, ale z cen rzędu 2000, ale nie powrót do cen takich ładnych. Tak wyglądają kontrakty terminowe. Ja pokazywałem już Wam parę razy jak tą stronę. O co w tym chodzi? Tutaj mamy cenę, jeżeli byśmy chcieli kupić energię do firmy na, o, powiększę to, na pierwszy kwartał 2025 roku, to każdego dnia można ją kupić po tej cenie, po której jest wystawiona. I w dniu dzisiejszym to jest 440 zł za megawattogodzinę. Jeżeli wiecie, ile jej potrzebujecie, albo macie taką umowę z dostawcą, że możecie po prostu kupujecie tą ilość, którą zwykle zużywacie i brakującą ilość albo nadwyżkę jakby zostanie wam i tak dostarczona w tej cenie, bo takie umowy są najczęściej zawierane teraz, to dzisiaj, gdybym chciał ją kupić, zapłacę 440 zł za megawattogodzinę, do tego prawa majątkowe, do tego akcyza i tak dalej, i tak dalej, plus do tego prowizja firmy, która mi tą energię kupi na giełdzie towarowej. W drugim kwartale cena jest 410, już dużo więcej słońca będzie, dużo więcej będzie wiatru, mniejsze zapotrzebowanie na ogrzewanie, więc siłą rzeczy energia jest tańsza, to jest od kwietnia do końca czerwca. Był taki moment tutaj, kiedy ta energia była dużo tańsza, potem zdrożała. Zawirowania z ropą naftową, zawirowania z odcięciem dostaw ropy dla Węgrów i dla Czechów i tak dalej, ale teraz wszystko wraca do normy i myślę, że znowu uda się tutaj uzyskać poziom około 400 zł. Tutaj ten poziom był 400 zł na początku notowania w marcu 2023, potem poszybowało w górę i teraz tak się waha między 420 a 450 zł. Na trzeci kwartał 444 zł, na trzeci kwartał 426 zł, a na czwarty kwartał 444. Widzimy, że był okres spadku cen. Wytwórcy myśleli, że będzie coraz taniej, więc chcieli sprzedać przynajmniej za taką cenę. Potem zobaczyli, że jednak jest inaczej i mogli sobie chwilę cenę podnieść. A tak wygląda dobowa cena energii. Jeżeli chciałbym kupić energię na kolejną dobę, to tak to wygląda. To jest od 2016 roku. Ja wam pokażę ostatni rok. Ostatni rok cena była z początkiem stycznia 550 zł, spadła do zera nawet, wahała się. Tu mieliśmy znowu bardzo wysoką podwyżkę ceny 6 listopada prawie 900 zł. Panika, jakaś panika wybuchła w cenach energii, ale już chwilę później, bo 17 listopada cena spadła do 517 zł. Kolor żółty, o ten kolor żółty, to jest średnia miesięczna cena energii, jaka w danym miesiącu była na giełdzie. I często jest tak, że sprzedawcy energii, ci, z którymi możecie kontraktować umowę domową cenę energii również i dla firm domową, mówią wam tak, że po tej średniej cenie, która jest na przykład teraz w grudniu, będą wam sprzedawali energię w styczniu. Po tej cenie listopadowej macie energię w grudniu. Także patrzycie sobie notowania TG24 i najtaniej, no tu było najtaniej, czyli w marcu energia Była, jest. 323 zł za megawattogodzinę to była średnia cena. Ona nam podskoczyła w sierpniu do 478 zł. Znowu staniała, a teraz niestety idzie i w listopadzie była 517 zł, a w grudniu już na tą chwilę jest na poziomie, trudno trafić, 600 zł. Jak będzie w styczniu, czy znowu spadnie do poziomu, tak jak w styczniu 2024 300 paru złotych? Czy ten trend się będzie dalej rósł? Gdyby ktoś to wiedział, to mógłby na tej giełdzie grać i naprawdę zarobić wielkie pieniądze. My nie gramy na tej giełdzie, my na tej giełdzie po prostu patrzymy i wiemy, jaka jest cena. Pamiętajcie, że jeżeli nie podpiszecie żadnej umowy do domu, na dostawę energii godzinowej i tak dalej, to macie gwarantowaną cenę 55 groszy za kilowatogodzinę, plus koszty przesyłu, OZE i tym podobne rzeczy. I dlatego raczej patrząc na te wykresy, można powiedzieć, że to się nam nie opłaca. Mam nadzieję, że transmisja internetowa była w miarę dobra. Ta moja pogadanka była dość ciekawa. Taką mam nadzieję przynajmniej. I życzę Wam miłego weekendu. Odpocznijcie sobie, a ja wracam do robienia eksperymentów na... Mam fajne urządzenie. Fotowoltaika balkonowa. Coś, co wydaje się bardzo fajne. Niedużo daje energii, ale wiecie, że czasami, jeżeli ktoś Wam będzie dawał codziennie po pół litra benzyny do samochodu, to nie starczy Wam tej benzyny na dużą jazdę, ale każdego dnia zaoszczędzicie pół litra, mając darmową benzynę. W ciągu roku to jest 180 litrów, a to już jest spora oszczędność. Tak samo działa właśnie fotowoltaika balkonowa. Daje Wam każdego dnia 800, 1000, 2000 watogodzin. To nie jest dużo, ale w sumie się zbiera i naprawdę jest bardzo fajna oszczędność. To robię, to testuję w tym momencie. Buduję też akumulator 12-woltowy, żeby przetestować pod dużym obciążeniem ogniwa, które mam do testów. I byłem w fajnym Muzeum Techniki o tym też. Dzisiaj był film pokazujący samoloty Concorde i Tu-144, a będę chciał za kilka dni dać Wam film z muzeum. No i byłem, a to widzieliście już na żywo, byłem też w Druk 3D, na targach Druk 3D. Bardzo ciekawe drukarki, wszystko we Frankfurcie nad Menem. Miłego dnia, miłego weekendu, do usłyszenia.